Cześć. W dzisiejszym filmiku otworzymy jeszcze jeden Collector Chest 2022. Po tym, jak fajnie dropnęło z poprzedniego, zakupiłem jeszcze jeden i zobaczymy, czy nadal będzie tak fajnie. Folia zeszła. O, tutaj standardowo to co ostatnio, czyli karty promo. Rowlet, Cyndaquil i Oshawott Holo. Żeton z Arceusem. I przejdźmy do tego, co nas interesuje, czyli do boosterków. Powinny być dwa Brilliant Stars i trzy Fusion Strike'i. Dwa są z Genesectem, jeden z Boltundem. Ok. Resztę już znamy, tam jest zeszycik, jakieś naklejki. W tym momencie nieważne. Ok, zacznijmy sobie od Boltunda. Biała karta, czyli może nie być nic ciekawego. Energia, Metapod, Persian, Power Tablet, Mudkip, Sandshrew, Cufant, Impidimp, Snom, na rewersie Leavanny i Blissey bez holo. Dobra, jeszcze jednego Fusion Strike'a. I znowu biała karta. Energia. Primeape, Zarude, Delcatty, Vullaby, Dewpider, Miau, Onix, Chewtle, Clobbopus na rewersie i Gorebyss bez holo. Czy na razie nic ciekawego. Zobaczymy, jak Brilliant Stars. Po raz kolejny biała karta.
Gloria, Dusclops, Starmie, Snorunt, Klink, Dgene, Cubchoo, Duskull, Pachirisu na rewersie i Haxorus bez holo. Ok, kończymy z Brilliant Stars. I znowu biała. Niestety ten box tak dobrze nie wygląda jak poprzedni. Energia, Prinplup, Cinccino, Cleansing Gloves, Chimeco, Chimchar, Minccino, Baltoy, Snorunt. Uuu, Mewtwo na rewersie. Fajnie. I Heatran bez holo. No nic, tylko Fusion Strike teraz może nas ostatni booster uratować. Czy będzie czarna karta? Jest czarna. Dobrze, przynajmniej jedna. Energia. Drednaw. Sliggoo. Shona. Basculin. Grubbin. Mankey. Croagunk. Pansear. Eelektross na rewersie i Elesa's Sparkle. Czyli to, co mamy tutaj w wersji Rainbow. No cóż, tym razem box nie był dla mnie tak łaskawy, aczkolwiek jest Elesa's Sparkle, Trainer oraz na rewersie Mewtwo. Subskrybujcie i oglądajcie kolejne odcinki. Cześć!